Khabib, który siedział w moim narożniku, również widział moją wygraną, pogratulował mi po każdej rundzie, kiedy schodziłem, to pokazywał tak, klepał się w piersi. Moi trenerzy z Polski, jak widzieli ten pojedynek od początku, to widzieli, że jestem tak jakby zestresowany. Nie pamiętam tego ciosu, żeby było coś takiego, że mógłbym coś przez chwilę stracić świadomość.
Mateusz Gamrot po kolejnym wielkim zwycięstwie w organizacji UFC. Kolejny wielki triumf, kolejny wielki awans w rankingu i kolejne wielkie emocje. Pierwsza walka wieczoru wygrana, więc tego od razu gratuluję. No i pytam o te emocje, czy one już opadły, bo tuż po pojedynku były naprawdę duże.
Witam serdecznie wszystkich. No tak, cieszę się niezmiernie, że to wszystko tak się potoczyło. Emocje pomału, pomału opadają. Mój organizm czuje i wszystko zewnętrznie czuje, że stało się coś wielkiego. Tak jakby dla polskiego MMA, ale również dla mojej osoby, jak i w mojej kariery, także bardzo się z tego cieszę. Nie mogę zaprzestać na laurach, tylko jeszcze ciężej pracować, bo co, pas już jest na horyzoncie, tak jakby coraz bliżej.
No właśnie, pas już jest coraz bliżej. To była twarda, wyrównana walka. Cofniemy się jeszcze do tego pojedynku, zanim będziemy rozmawiać o pasie i o przyszłości. Te pierwsze dwie rundy no, wyglądały dla nas jako dla kibiców troszkę niepokojąco. Wiemy, że gdzieś nie wyglądało to tak efektownie, jak część osób mogła się spodziewać. To była kwestia, że po prostu długo zajęło ci wejście do walki, czy planowaliście troszkę spokojniej dać wyszumić, wyszaleć się po prostu Armanowi i potem pójść po swoje w tych ostatnich trzech rundach?
To znaczy wiedziałem, że ten dystans jest 5 razy 5 minut, czyli bardzo długi dystans. Wiedziałem też, że Arman z każdą kolejną rundą będzie słab, czyli ja będę zyskał tak jakby później przewagę. Moi znajomi, moi trenerzy z Polski, jak widzieli ten pojedynek od początku, to widzieli, że jestem tak jakby zestresowany i spięty tym na początku. Pewnie wszystkie te składowe wchodziły, że walka wieczoru, bardzo, bardzo groźny przeciwnik, mocny stylistycznie do mnie. Nikt mi nie dawał jakichś tam większych szans jako do wygranej, więc te wszystkie rzeczy tak jakoś wpływały na to. Troszkę mi zajęło, żeby się obudzić na początku tej walki, no ale efekt końcowy jest bardzo zadowalający. Wygrana z jednym z najbardziej niebezpiecznych zawodników w kategorii, więc to mnie bardzo cieszy.
A duże właśnie znaczenie miało to, że to była walka wieczoru, bo mówisz, że był ten stres, sporo osób myśląc, że no biłeś się już tyle razy w KSW, w walkach wieczoru z naprawdę dobrymi zawodnikami, że to nie będzie miało aż tak dużego znaczenia.
To znaczy tak, walczyłem na tym dystansie, walczyłem jako też w walkach wieczoru, jestem przyzwyczajony do bycia mistrzem, ale to też trzeba sobie wziąć pod uwagę, że skala i tego wszystkiego mocno się zmienia. No, będąc w KSW, to ja byłem jednym z najlepszych w Europie i to się tu kończyło. Teraz ta świadomość, że to jest być jednym z najlepszych zawodników na świecie, to już jest coś wielkiego. Dwa, walcząc w walce wieczoru gdzie każdy już zna twoje nazwisko i każdy się z tobą liczy, to też jest dodatkowy jakaś tam stres, ale też motywacja do tego, żeby dobrze się pokazać. Więc no tak jakby pierwsze koty za płoty już, więc z każdej kolejnej walki myślę, że na pewno będzie coraz lepiej. No myślę, że tak. No, teraz, tak jak mówiłem przed tą walką, że wygrywając z Armanem otworzy mi się naprawdę wielkie drzwi do wielkiego świata, no i tak się też stało. Jestem numerem 8 w kategorii lekkiej, gdzie to jest najciężej obsadzona kategoria w UFC, więc to mnie najbardziej cieszy.
Oglądałeś już ten pojedynek? Miałeś okazję zobaczyć, jak to wyglądało już tak na chłodno, czy na razie zajmujesz się innymi rzeczami?
Jeszcze nie, na razie ten pojedynek, tyle news emocjonalnych rzeczy dookoła i takich obciążeń psychicznych, że chcę sobie dać jeszcze odpocząć po prostu. Emocje dopiero opadają, minęło parę dni. Ja też w sumie od 2 dni jestem w domu, też póki co cieszę się czasem z dziećmi, z rodziną. Na razie jeszcze sobie odpuszczam tą walkę. Chcę, żeby na spokojnie emocje opadły do końca. Ten stres związany z tym całym przygotowaniami, z tą misją, z tym wszystkim opadł i dopiero później sobie na spokojnie ją oglądnę.
Pierwsze dwie rundy wszyscy sędziowie zapisali na konto Armana. O tym ty też już mówiłeś na konferencji prasowej, że i Borys Mańkowski, i Mike Brown mówili wprost po prostu w narożniku, że te dwie rundy są Armana. To był dla ciebie jakieś zaskoczenie? To był dla ciebie jakiś wstrząs przez to, jak ty patrzyłeś na ten pojedynek z klatki, czy raczej spodziewałeś się, że tak wygląda i trzeba przyspieszać?
Znaczy, ja czułem też, że to są wyrównane rundy, ale czułem, że też że mogę przegrać. Nie działały tam wtedy moje obalenia za jedną nogę.
Mhm.
Bardzo dobrze Arman bronił te zejścia za jedną nogę. Ale właśnie po tych dwóch rundach to była chyba najlepsza wskazówka, jaką mogłem dostać od Borysa i od Mike'a Browna. Słuchaj, przegrałeś dwie rundy, jeżeli chcesz wygrać tą walkę, no to musisz zacząć przyspieszać, musisz zmienić swoje zapasy, grę zapaśniczą, żeby finalizować te zejścia i przytrzymać go w parterze. No i tak się też stało. Ja widziałem, że w trzeciej rundzie już Arman miał coraz mniej sił, to mi dodawało dodatkowej emocji i tak jakby chęci wygrania tej walki. No i też właśnie po drugiej rundzie, czyli od początku trzeciej, przechylałem tą szalę na swoją korzyść i bezapelacyjnie trzy kolejne rundy są wygrane dla mnie.
No właśnie, bezapelacyjnie, bo tutaj jeszcze jedna rzecz zastanawia kibiców, bo widzieliśmy, jak to powietrze schodziło jak z takiego balonika po prostu z Armana, to ten tlen, te siły po prostu z niego wypadały. Był jeden moment, w którym gdzieś tam kibice się zastanawiali, czy nie jesteś zagrożony. To była ta czwarta runda, ten backfist, który cię trafił, gdzie od razu wylądowałeś na ziemi. Dużo osób nie zwróciło uwagi. Też byłeś tuż po kopnięciu, byłeś na jednej nodze, więc to też pewnie troszkę wytrąciło cię, powiedzmy, z równowagi. Czy ty poczułeś jakkolwiek ten cios? Czy on zrobił jakiekolwiek wrażenie? Czy to było jakiekolwiek po prostu zagrożenie dla tego pojedynku?
Dla mnie w ogóle nie było tam zagrożenia. Ja nawet nie pamiętam tego ciosu, żeby było coś takiego, że mógłbym coś przez chwilę stracić świadomość, czy mógłbym stracić kontrolę nad tą walką.
My jako zawodnicy wyznajemy knockdown, to jest coś takiego, że dostajesz cios, padasz na ziemię i szukasz kontaktu wzrokowego z zawodnikiem, okej, wtedy jest knockdown. Ale to było tak, jak powiedziałeś, powiedział to najlepsi sędziowie na świecie i nawet polscy czy zawodnicy. Byłem na jednej nodze, kopałem, zostałem wytrącony z równowagi, ale momentalnie odbiłem się jak piłeczka, rzuciłem mu się do nóg i zacząłem kontynuować swoją pracę zapaśniczą, więc to nie był knockdown, to po prostu był cios, który wytrącił mnie z równowagi, ale ja po prostu poszedłem dalej, więc tam ja byłem przekonany, że ja wygrałem po prostu tą rundę. Mimo tego ciosu, wszystko dalej tak się toczyło pod moje dyktando.
Trzy kolejne rundy wiemy już zapisane na twoje konto. Dla ciebie kontrowersji nie ma, dla nas też 48-47. Kiedy stawałeś już sobie spokojnie na środku klatki, tuż przed werdyktem, ty czułeś, że to jest zwycięstwo? Co mówił ci narożnik? Czy byliście pewni, że po prostu wygraliście ten pojedynek? Czy gdzieś była ta nutka niepewności i stąd była potem też ta szalona radość?
Nie no, pewni nie byliśmy, no bo to była bardzo bliska walka, każdy z nas sobie to zdawał z tego sprawę, też różnie sędziowie czasem sędziują. Ja po prostu czułem, że mogłem wygrać te trzy rundy i to mi dawało taki spokój, że jest ta walka moja po prostu, ale jak usłyszałem, że jest 49, 47, no to wiedziałem po prostu, że to są już moje rundy. No radość szalona jest po prostu z tego, że ja nie ukrywam swoich emocji, jestem sportowcem z krwi i kości, trenuję bardzo ciężko na to całe życie i mnie te sukcesy cieszą po prostu, nic nie robię na pokaz, spinam się po swoich szczebelkach do góry, wygrywam każde poszczególne walki i mnie ta radość cieszy, bo wiem, że walczę z najlepszymi zawodnikami na świecie, udowadniam swoją wartość w najlepszej lidze na świecie i po prostu mnie to sprawia przyjemność. No, sport jest moją pasją, jest moim hobby, ale to mi też daje wiele satysfakcji w życiu i po prostu każda wygrana walka niesamowicie mnie cieszy, niesamowicie buduje i to jest po prostu naturalna reakcja moja.
Widać tę radość w oczach. Zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia, już na chłodno po tym pojedynku. Po porażce z Guramem Kutateladze nie brakowało tam krytyki, że może to nie jest ten poziom. Gdzieś tam po pierwszej wygranej znowu jakieś tam dziwne rzeczy z ust niektórych osób padały. Po drugiej to samo. Teraz mówiło się, że Mateusz Gamrot to będzie prawdziwa weryfikacja tego, czy on się nadaje do UFC, bo to jest naprawdę duży kozak. Czy ty czujesz, że po tym pojedynku w końcu nie musisz już nikomu udowadniać, że jesteś po prostu w ścisłej światowej czołówce?
Ja generalnie nigdy nikomu nic nie czułem, że muszę cokolwiek udowadniać. To są po prostu spekulacje ludzi, hejterów, kibiców, którzy raz są, raz nie są po mojej stronie. Ale to się wszystko rozgrywa właśnie poza mną, tak jakby. Ja jestem sportowcem, ja czy bym wygrywał, nie wiem, 6 walk z rzędu, czy bym wygrał, czy 6 walk z rzędu, żebym przegrał, to dalej będę robił to samo, dalej będę ciężko trenował, dalej będę przychodził na matę i dalej będę tym samym Mateuszem Gamrotem, który ma cel być mistrzem świata po prostu. To są wszystkie inne spekulacje takie z zewnątrz, którzy ludzie się tym karmią po prostu. Tak samo jak były kursy bukmacherskie przed walką. Nikt mi nie dawał największych szans, wszyscy myśleli, że przegram. Po drugiej rundzie ponoć kursy były ponad 6-1, na Armana, że wygra, a tu nagle zobacz, niespodzianka. Powiedziałem, że lubię przyspieszać w ostatnich minutach rundy, w ostatnich rundach i tak też się stało, więc ja po prostu jestem świadom swojej wartości, swoich umiejętności i jestem tak jakby pewny tego, jak ciężko trenuję i jak to bardzo się przekłada, więc najbardziej z czym się liczę, to z opinią moich trenerów, moich zawodników z klubu. To są dla mnie jakieś konstruktywne opinie, które mogę przyjąć i rozważyć. Wszelkie inne ludzi pobocznych to naprawdę mnie nie interesują, bo nic te opinie nie wnoszą do mojego życia. Bardzo się cieszę, że mam duże grono fanów za mną, którzy wierzą mi, wspierają mnie i wysyłają mi mnóstwo wiadomości, SMS-ów. Dla to jestem niezgodnie wdzięczny, ale liczę się z tym, że zawsze znajdzie się jakieś grono hejterów, nienawistników, kogoś, kto zawsze coś się nie spodoba, pomimo, żebym zrobił piękną walkę i to tak jest skonstruowany świat, tak jest skonstruowany sport, czy tak chcemy, czy nie chcemy, bez tego się nie obejdzie.
A w ramach tej konstruktywnej krytyki od twoich znajomych kolegów z klubu dużo tam było uwag dotyczących tego, co można było zrobić lepiej w tym pojedynku, bo wiadomo, że poza tymi dwiema rundami, no raczej wszystko było pod twoje dyktando.
No na początku wiele z moich trenerów tu z Poznania powiedział, że byłem spięty za bardzo, że bardzo tak jakby byłem zestresowany tym wszystkim, co się dzieje dookoła i poprzez dlatego może wyglądały te rundy. Normalnie gdybym się może od samego początku rozluźnił i zaczął pracować tak, jak pracuję na treningach, mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać. Ja też z kolei mocno nastawiłem się na zapasy. To była walka w MMA, Mateusz Gamrot versus Arman Tsarukyan, ale dla mnie wewnętrznie też to była walka zapaśnicza. Moje zapasy kontra zapasy Armana, bo wszyscy mówili, że to jest jeden z najlepszych zapaśników w kategorii. Ja też jestem zapaśnikiem. To wiedziałem, że jak zdam ten test zapaśniczy wygrywając z nim, to nikt poza nim nie zagrozi mi tak jakby jakoś bardzo mocno, więc to mnie też cieszy, po prostu sam sobie zdałem ten test zapaśniczy, plus wygrałem walkę zapaśniczą. Wiadomo, zrobiłem parę błędów w walce, w każdej walce się robi błędy. Najważniejsze jest zauważyć te błędy, wychwycić i skoordynować je na przyszłość. Mnie to też bardzo cieszy, bo to nam pokazuje po prostu, że jest dużo zapasu, żeby zrobić progres na przyszłość.
Jasne. Mam jeszcze pytanie jedno, jeżeli chodzi o ten pojedynek, bo to, co było przed pojedynkiem, wiadomo, można było to zrzucać po stronie Armana na chęć jakiejś, nie wiem, jakiegoś trash talku, jakiejś gry medialnej, próby wpłynięcia na ciebie psychologicznie. Doszły do ciebie głosy już, co tam Arman i jego narożnik mówili po pojedynku o tym, że twierdzili, że przegrał przez politykę, że przychodzili do niego matchmakerzy z UFC i że mówili mu, że dla nich wygrał ten pojedynek. Jak to traktować w ogóle? Jak do tego podchodzić teraz już na spokojnie, że gdzieś tam zrzucane jest wszystko nie na to, jak to wyglądało w klatce, tylko na wszystkie rzeczy dookoła?
Nijak, życie toczy się dalej. Dzisiaj ludzie debatują o tym, rozmawiają, bo była to bliska walka. Za parę miesięcy nikt o tym nie będzie pamiętał. Liczy się wygrana i przegrana po prostu. Życie się toczy dalej. Najważniejsze, że trzech sędziów spod klatki, którzy są głównymi sędziami, widzieli moją wygraną. Khabib, który siedział w moim narożniku, również widział moją wygraną, pogratulował mi. Więc dla mnie te opinie mi wystarczą. Mike Brown, mój główny trener z American Top Team, oglądał tą walkę po raz kolejny, też powiedział, że wygrałem.
Mhm.
Więc to po prostu to jest naturalne. No, strona tamtego zawodnika zawsze będzie tak uważać przy bliskiej walce, ale to no, tak jest życie po prostu. Musimy się z tym pogodzić, życie toczy się dalej i tyle. Każdy ma przed nami kolejne wyzwania.
Jasne, jasne. Byłeś zaskoczony, jak już powiedziałeś o Khabibie, że podszedł do ciebie Khabib. O czym rozmawialiście w ogóle i jakie to ma znaczenie dla ciebie, że jednak gość, który przez wielu jest uważany za najlepszego zawodnika wszechczasów, teraz w nocy dołączony do hali sław UFC, podchodzi, gratuluje i no, wypowiada się w samych superlatywach o tobie.
No, dla mnie to było motywujące. No, od samego początku, kiedy tak mogę powiedzieć, że Khabib siedział w moim narożniku, bo był mój narożnik, 2 metry za narożnikiem były krzesełka, na których on siedział i oglądał moją walkę. Po każdej rundzie, kiedy schodziłem, to pokazywał tak, klepał się w pierś. Naprawdę, naprawdę było widać, że mu się podobały nasz poziom, nasz skill i tempo tej walki, na jakim to było toczone, więc dla mnie to jest no, taka nagroda mojej ciężkiej pracy, satysfakcja po prostu, że idę dobrą drogą. Pogratulował walki i powiedział, że w przyszłości na pewno spotkam się z Islamem, więc Islam, podejrzewam, będzie przyszłym mistrzem w niedalekiej przyszłości, więc dla mnie to jest motywujące, że już Khabib, trener z mojego tak jakby rywala, już mówi, że ja się spotkam z Islamem, więc to jest takie zaproszenie.
No właśnie, to jest zaproszenie do tego, żeby ta walka to było zaproszenie, żeby piąć się w rankingu. Wiemy, że ten przeskok jest gigantyczny, za plecami Tony Ferguson, Conor McGregor, ale ty chyba za swoje plecy nie masz zamiaru się oglądać i patrzysz gdzieś tam cały czas w górę. Już mówiłeś o pojedynku z Justinem Gaethje, Dana White mówił o pojedynku z Beneilem Dariushem. Kto z nich bardziej by ci leżał? Bo już też spotkaliśmy się z głosami, że Justin Gaethje to nie byłby żaden problem teraz dla Mateusza Gamrota. I dlaczego zależy ci akurat na tym pojedynku tak mocno?
Znaczy, zaczynając od początku, no tak, najlepiej będę patrzył teraz przed siebie, czyli w siódemkę, od siódemki w górę, kto tam jest przede mną. Każde nazwisko jest bardzo głośne, medialne, bardzo duże, bardzo znane w Stanach i przede wszystkim z bardzo wysokim levelem sportowym, więc mnie tak jakby każda walka usatysfakcjonuje i będę mógł walczyć z każdym zawodnikiem. Aczkolwiek tak, ja sobie tak jakby zaprosiłem do tańca Justina Gaethje, raz tego, że dwa razy walczył już o pas mistrzowski.
<clears throat> Jest byłym tymczasowym mistrzem, jest najbardziej brutalnym gościem w UFC. Jest tak samo nazwany łowcą bonusów, że z każdej walki wynosi ten. Jest bardzo znany. Jestem jego wielkim fanem i wielką przyjemnością byłoby się z nim spotkać w klatce i zawalczyć. Jestem też przekonany, że wygrana z Justinem Gaethje, gdzie jest numer 3 w rankingu, to na pewno by mnie zbliżyła do pasa tak, że kolejna walka już by była o pas, więc to mnie niezwłocznie motywuje do tego. Terminy też się zgrywają, bo Justin Gaethje chciałby wrócić na koniec roku, ja też chciałbym wrócić na koniec roku, więc może coś się złoży takiego. Dana White powiedział o Beneil Dariush, również jestem jego wielkim fanem, jest bardzo dobrym zawodnikiem, też był niedawno przymierzany, że może być walczyć o pas. Wygrana z nim też mi daje duży przeskok, tak jakby rankingowy, ale z kolei Beneil Dariush chce wrócić za niedługo, on chce wrócić w sierpniu, we wrześniu. Ja z kolei chcę sobie odpocząć, naładować baterię, naładować akumulatory, zebrać nowe skille, nowe jeszcze ulepszyć siebie jako Mateusza Gamrota, jako zawodnika i na koniec roku wrócić z podwojoną siłą i zrobić w tym roku dwie duże walki.
No właśnie, wysoko stawiasz sobie też już tę poprzeczkę, bo jeżeli słyszymy o walce Mateusza Gamrota w UFC i teraz już Stany Zjednoczone też o tym wiedzą, zawsze są te fajerwerki. Jak z tymi bonusami? Czy te bonusy cały czas zmieniają życie, czy już podchodzisz do nich na zasadzie mam kolejny bonus i się spodziewałem tego?
No nie, no tak nie podchodzę, ale znam już sposób mniej więcej, jak zdobywać te bonusy po prostu w UFC, to mi odpowiada. Bardzo mnie to też cieszy, że Federacja UFC rozdaje te bonusy. To też nie jest tak, że trzeba się o nie starać czy prosić, tylko oni mają taki chyba potencjał budżetowy i zapas, że oni bardzo chętnie rozdają te bonusy, więc <clears throat> każdy zawodnik, który się postara dobrze zawalczyć, czy skończyć walkę przed czasem, czy dać widowiskową walkę w klatce, to raczej duże prawdopodobieństwo, że dostanie ten bonus. Oczywiście, że bonus zmienia życie na każdym etapie życia i kariery. Bardzo mnie to cieszy. No mam dwójkę dzieci, mam żonę, mam całą rodzinę, co na pewno daje to satysfakcję i taki poczucie bezpieczeństwa po prostu, że jestem w stanie im zapewnić dobry, dobry byt. Mnie to cieszy. Też czuję, że moja ciężka praca jest wynagradzana, po prostu, że to, co robię, robię właściwie, każdego dnia trenując bardzo ciężko, dawając wszystko z siebie, zostaje to gdzieś wynagrodzone. No i o to gdzieś w tym chodzi, żeby dawać 100% z siebie i też pracodawca, żeby też dawał z siebie 100% w twoim kierunku, więc wydaje mi się, że współpraca na linii Mateusz Gamrot UFC przebiega idealnie.
No to trzeba w takim razie cały czas głośno wołać o tym, na co czekają wszyscy kibice w Polsce, czyli galę UFC w Polsce. Wierzysz, że po tym, co się dzieje w ostatnim czasie, wygrana Janka Błachowicza, twoje zwycięstwo, wysokie miejsce w rankingu Marcina Tybury, że ta gala rzeczywiście jest coraz bliżej?
Myślę, że tak. Nie, tam jako osobiście nie słyszałem żadnych jakichś tam informacji czy plotek, czy będzie, czy nie będzie. Słyszę po prostu te zewnętrzne, czyli te wszystkie co fani, że <coughs> Są jakieś plany, żeby UFC przyszło i zorganizowało. Ja też wspominałem o tym na konferencji prasowej, też starałem się wspominać w każdych wywiadach, że jak UFC było już w Polsce, jak przyjdzie po raz kolejny, to na pewno nie zostaną zawiedzeni. Każdy z nas wyczekuje. Tutaj mamy wspaniałych kibiców, wspaniałych zawodników, wspaniałe zaplecze, że możemy tu stworzyć niesamowite show i mi się osobiście marzy, że raz walczyłem na Stadionie Narodowym jako w barwach KSW, teraz chciałbym jeszcze raz zawalczyć na Stadionie Narodowym albo w barwach UFC.
Jasne. To już tak zupełnie na sam koniec, tak jak mówimy, sporo dzieje się w świecie MMA, dzieje się sporo dobrego, ale wiemy też, że ostatnio ten pojedynek Asi Jędrzejczyk z Weili Zhang niestety został przegrany, Asia zakończyła karierę. Ile ona znaczyła dla ciebie, jeżeli chodzi o tą całą karierę, o wsparcie w UFC, dla twojej całej drogi w ogóle w MMA?
<coughs> Nie możemy mówić w czasie przeszłym, ile znaczyła, bo to jest cały czas, czas teraźniejszy, cały czas ona dla mnie bardzo dużo znaczy. Mamy to bardzo dobre relacje, bardzo się cieszę z tego, że mamy dobre relacje, ona mi mocno dopinguje, mocno mi kibicuje, mocno mi też podpowiada, jak, gdzie się poruszać. To ona była zalążkiem też tego między innymi, żebym przeszedł do UFC, bo będąc niepokonany w KSW, to ona mnie cały czas namawiała, przejdź do UFC, przejdź do UFC, zobaczysz, to jest twoje miejsce, będziesz jednym z najlepszych, potrafisz, dojdziesz tam. I teraz jej słowa się sprawdzają. To ona dzięki jej dużej jej udziale, ona mi pomogła podpisać kontrakt z UFC. Dla to ja jestem jej niezgonnie wdzięczny. To ona mi pomaga w American Top Team, to ona mi też podsunęła Dana Lamberta, żeby mógł pomagać i kierować moją drogą menadżerską, więc jej wpływ jako zawodnika Mateusza Gamrota w UFC jest kolosalnie duży. Zawsze to powtarzałem i zawsze będę jej powtarzał i zawsze będę jej wdzięczny za to, ile ona mi pomaga, chce mi pomóc. Teraz przechodząc ona na emeryturę sportową, bardzo jej również kibicuję, niezależnie od tego, co postąpi, jakie plany będzie miała. Ja bardzo za nią trzymam kciuki i na pewno też ją będę wspierał.
To jakie plany, już tak zupełnie na sam koniec, jakie plany na te najbliższe tygodnie? Czy już niedługo z powrotem zobaczymy cię w klatce tej treningowej? Czy wracasz już niedługo na matę, czy na razie jeszcze rodzina, dzieci, bliscy?
Nie no, oczywiście ja jestem obsesyjnym sportowcem, po prostu nie potrafię długo odpoczywać, więc myślę ten tydzień do końca, jeszcze przyszłych parę dni kolejnego i na pewno wrócę już na matę, żeby... To jest mój styl życia po prostu, prowadzić zdrowy sportowy tryb życia, trenować, trzymać, być cały czas w formie i rozwijać się przede wszystkim, bo teraz jest czas na podnoszenie swoich kwalifikacji, na podnoszenie rzeczy, które gdzieś tam nam brakuje, to czego mniej potrafimy, to teraz jest czas, żeby się udoskonalać, więc myślę jeszcze z tydzień z hakiem i na pewno wrócę już na salę. Teraz czas typowo dla rodziny związanych. Teraz dzisiaj wyjeżdżamy właśnie, idziemy na parę dni odpocząć, pocieszyć się razem, spędzić czas razem po prostu, no i później wszystko wraca na stary tryb już po prostu.
To w takim razie miłego wypoczynku. Jeszcze raz gratulacje z powodu wygranej walki. No i czekamy na twój powrót w takim razie do klatki. Może z Justinem Gaethje, może z Beneilem Dariushem. Czekamy i trzymamy kciuki. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Kto by to nie był, to na pewno będzie to duże i głośne wyzwanie. Listopad, grudzień to jest ten cel, w którym, to jest ta data, w którym celuję. Bardzo dziękuję, trzymajcie kciuki, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.